Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Przemek Białkowski, jestem szefem działu Innowacje w Interii. Mam przyjemność prowadzić panel poświęcony cyfryzacji, kluczowy aspekt w rozwoju polskiej gospodarki i społeczeństwa. O tym właśnie porozmawiamy. Witam szanownych gości, dziękuję Państwu za przyjęcie zaproszenia. Od mojej lewej strony pan Przemysław Koch, dyrektor Centralnego Ośrodka Informatyki. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Na łączach pan Wojciech Janek, wicedyrektor programu GovTech Polska. Dzień dobry, panie dyrektorze, mam nadzieję, że się słyszymy.
Dzień dobry Państwu. Tak, słyszę bardzo dobrze.
Kłaniam się. Pan Paweł Jakubik, wiceprezes zarządu Microsoft. Kłaniam się. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani Izabela Banaś, zastępca dyrektora Departamentu Analiz i Strategii Polskiej Agencji Rozwoju Przemysłu. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry Państwu.
Pan Michał Kantor, menadżer do spraw nowych technologii i transformacji cyfrowej Adamed Pharma S A. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Pan Leszek Chwalik, wiceprezes zarządu Tauron Obsługa Klienta. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu.
I pan Przemysław Kurczewski, zastępca dyrektora Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, ja zacznę trochę niekonwencjonalnie, może na rozluźnienie atmosfery, ale w temacie cyfryzacji bez wątpienia, choć taki, nazwałbym to humorystyczno-historyczny element, pozwolą Państwo. Mam nadzieję, że za moment będzie widać to zdjęcie, ale myślę, że Państwo je doskonale wiedzą. To jest rok dziewięćdziesiąty siódmy, Zwardoń, Olimpiada Matematyczna i zdjęcie, które stało się memem po kilku latach od jego zrobienia, po dziesięciu latach mniej więcej to zdjęcie obiegło internet. No i stało się obiektem, panowie ze zdjęcia wtedy, chłopcy, byli obiektem drwin, memów, tego było naprawdę dużo. Trochę się zmieniło, trochę się zmieniło w naszym postrzeganiu osób z branży I T, informatyków, programistów. Trochę się zmieniło też w życiu tych panów, bo oni zrobili międzynarodowe kariery. Kiedyś śmiano się, że to a panowie w sweterkach siedzą przy komputerach, nie znają świata, nie wiedzą, co się dzieje, ale oni znają ten świat, oni uczestniczą i zmieniają ten świat. Jeden z tych panów, Tomasz Czajka, pracował między innymi w, w Google, obecnie w firmie SpaceX, miał udział w wystrzeleniu rakiety Falcon. I mówię o tym, żeby pokazać Państwu, jak dużo się zmieniło na przestrzeni kilkunastu lat naszego życia. My tego doświadczyliśmy, mamy tę wielką przyjemność doświadczyć tego, znać te czasy przed, ale chciałbym, żebyśmy porozmawiali o przyszłości. I do tego już przechodzimy. Tutaj wędrujemy teraz tą rakietą Falcon, niech będzie, w kierunku Japonii.
Społeczeństwo pięć zero. Japończycy opracowali chyba jako pierwsi taką, taką strategię, takie podejście, w której to technologia, między innymi cyfryzacja, ma służyć do rozwiązywania problemów strategicznych kraju. Każdy kraj ma inne, u nich tym jednym z większych problemów jest demografia. I do Państwa pytanie takie, pozwolą Państwo, zadam wszystkim, będziemy dopytywać, później dojdziemy szczegółowo już w Państwa obszary zainteresowań, ale chciałbym na początek, żebyśmy porozmawiali o tym, jaka powinna być polska recepta na to społeczeństwo pięć zero, jakie są przed nami szanse, jakie zagrożenia, na co powinniśmy zwracać uwagę. Pan dyrektor Koch.
Jak powinna wyglądać Polska w tym świecie cyfrowym? No, wkraczamy w świat cyfrowy, jesteśmy świadkami rewolucji cyfrowej i, i to od nas zależy, jak ten świat będzie wyglądał. Nie zatrzymamy tej zmiany, a powinniśmy wyciągać tyle, ile tylko jesteśmy w stanie z, z tej zmiany. No, pandemia pokazała, jak nasz świat się zmienił. Tak? Dzisiaj nie ma problemu z pracą zdalną. Co więcej, pokazaliśmy, że praca zdalna jest efektywna, a nawet bardziej efektywna niż praca stacjonarna w biurze, bo można wykorzystać każdą minutę, nie trzeba spędzać godzin w dojeździe do, do pracy, więc ten świat się zmienia, wkraczamy w tę przestrzeń cyfrową i powinniśmy z tej, z tej zmiany, z tej transformacji czy z tej rewolucji wyciągnąć najwięcej, jak to jest możliwe.
A gdzie te zagrożenia? Pan widzi jakieś problemy, które napotykamy, będziemy napotykać?
Znaczy zagrożenia zawsze są związane ze zmianą, z taką rewolucją, ale one nie powinny nas zatrzymywać. E, Powinniśmy e, adaptować te zagrożenia, wdrażając nowe rozwiązania cyfrowe. W szczególności mówię tutaj o bezpieczeństwie teleinformatycznym. Wdrażamy usługi cyfrowe dla, dla naszych klientów. No ja reprezentuję sektor publiczny, więc dla obywatela. Usługi, które pozwolą realizować czynności na styku obywatel-państwo w tym świecie wirtualnym, z każdego miejsca, z, sprzed swojego komputera, z własnego domu. I musimy dbać o to, żeby te usługi były bezpieczne w tym świecie cyfrowym, więc zagrożenia nie powinny nas blokować, a powinniśmy je adresować, dostarczając tą wartość dodaną dla, dla naszych klientów.